Zobaczcie, jak szybko można dodawać integrację do naszych agentów A I. Wszystko dzięki serwerom M C P. Ostatnio przetestowałem kilka serwerów M C P. Wykorzystałem do tego aplikację Claude, tą desktopową oczywiście, bo pozwala podłączać kolejne serwery M C P niczym wtyczki do kontaktu. Weźmy przykładowo może Notion. Jeszcze rok czy dwa lata temu zrobienie tego typu integracji z Notion było bardzo czasochłonne, a co za tym idzie, słono wyceniane przez programistów. Teraz integrację z Notion można zrobić w dosłownie piętnaście sekund z każdą aplikacją, która ma na przykład serwer M C P właśnie. Wystarczy, że wejdziemy w ustawienia deweloperskie Claude'a i klikniemy przycisk Edit Config. Później otworzymy plik w edytorze tekstowym i dosłownie wklejamy tam fragment kodu prosto z instrukcją, którą zawiera każdy serwer M C P. Jeżeli to wymagane oczywiście, e, to dodajemy uwierzytelnienie, a w tym przypadku tak jest, więc muszę, musiałem tam wkleić mój klucz A P I z Notion. Ale to wszystko. Teraz mogę na przykład mojemu agentowi zlecić przeczytanie jakiegoś artykułu, utworzenie streszczenia i napisanie kilku wniosków, a następnie stworzenie strony właśnie w Notion i umieszczenie tamtych informacji wraz ze źródłem, bo przeglądam Notion i na co dzień korzystam właśnie z Notion. Jak widzicie, Claude zrobił to wszystko za mnie. Można dawać oczywiście znacznie bardziej skomplikowane polecenia. Ciekawi mnie, jak poradzi sobie na przykład z bazami danych, bo jeszcze tego nie testowałem, ale za chwilkę pewnie to zrobię. Więc pewnie też opiszę Wam to w kolejnych nagraniach. Jeżeli chcecie tworzyć agentów A I, to obserwujcie mój profil po więcej tego typu nagrań.